Cześć, witam Was bardzo serdecznie. To będzie taki mini haul, dlatego że to nie będzie taki typowy haul, bo mm, ja ostatnio za dużo rzeczy nie kupuję i muszę Wam przyznać, że e, jeżeli już coś kupuję, to są to bardzo pojedyncze rzeczy i w tym roku mam wrażenie i jeszcze tego lata dużo się <laughs> zmieniło, jeżeli chodzi o moje podejście mm, i króluje raczej minimalizm. Także pokażę Wam kilka rzeczy, które, e, które ostatnio albo dostałam, albo właśnie kupiłam i które jednak bardzo mnie mm, zadowalają, z których jestem bardzo zadowolona, także, także pokażę Wam takie rzeczy i zacznę może od takich dwóch. Pokażę Wam najpierw dwie rzeczy z SheInside, z których jestem bardzo zadowolona i powiem Wam szczerze, że nie wiedziałam nawet, że aż tak. W ogóle zauważyłam, że ta strona zmieniła, e, zmieniła swoją szatę graficzną trochę i te rzeczy trochę lepiej wyglądają i nie wiem, czy właśnie to mnie skusiło, ale stwierdziłam, że dobra, zobaczymy. I pierwsza rzecz to będzie kurtka skórzana, która mnie bardzo zaskoczyła i swoją jakością, i tym, że rozmiar <laughs> jest naprawdę dobry. To jest L-ka. Tylko tak, jak ona jest rozpięta, no to ona się wydaje taka dosyć luźna i ona tak średnio leży, ona właśnie jest zapinana tutaj na skos, więc myślę, że to dlatego, jakby była zapinana prosto, to trochę lepiej by mm, na mnie wyglądała. Jeżeli chodzi o długość, no to jest taka, taka normalna, ale jak ją zapnę, to, to robi się taka trochę bardziej obcisła, niestety, i trochę idzie do góry, więc jest taka, taka dosyć krótka, ale myślę, że na jesień i tak się sprawdzi, będzie fajna, także jestem zaskoczona, naprawdę, rękawy są dobre, jest całkiem fajnie wykonana. Wydaje się, że jest ciepła, <laughs> przynajmniej teraz, kiedy jest gorąco, jak ją zakładam, to jest mi gorąco. Mm. No i tak, może ją będę robi-, no, nosiła rozpiętą. Ma duż-, dosyć dużo sprzączek, o czym wcześniej wiedziałam i tutaj ciągle coś tak dzwoni i dynda. Ale, ale naprawdę jestem zadowolona. Podobają mi się właśnie te wykończenia. Tutaj ma takie, takie paski. Ja mam swoją ulubioną kurtkę skórzaną z Bershki, ale, ale pomyślałam, że wy-, wypróbuję w zasadzie jakąś inną właśnie z takiej chińskiej strony i ta nawet mi się podoba. Naprawdę muszę przyznać, że jest całkiem fajna. Także jestem zaskoczona, że L K rozmiar się sprawdził i bardzo fajnie wygląda. A druga rzecz to jest coś, czego bardzo długo szukałam i bardzo długo chciałam tak naprawdę. To jest parka, taka zielona parka. Dziewczyny pokazywały takie parki w tamtym roku i chyba jeszcze rok temu. E, I tak pomyślałam, że no przydałaby mi się taka kurtka właśnie na jesień i stwierdziłam, że dobra, to spróbuję, zamówię sobie tą, chociaż jest lato, a ja zamawiam parkę, ale to nic. I jestem tym bardziej zaskoczona, dlatego że to jest rozmiar S, to jest ostatni rozmiar, jaki był na stronie i stwierdziłam, że z opisu wydaje się fajna. Opis cały był taki rozmiarowy, że powinna być dobra, chociaż jak sprawdzałam inne parki, to elki były za małe już, więc uznałam, że ta S K to jest bardzo ryzykowne, ale okazało się, że jest naprawdę super. Rozmiar jest w ogóle no idealny. Ona nie jest ani za mała, ani za duża, jest taka dosyć luźna, więc na pewno pod nią będę mogła założyć czy to jakiś sweter, czy bluzę. Jak ją zapnę, wygląda fajnie. Nie jest za krótka, rękawy nie są za krótkie. Jestem naprawdę zaskoczona, bo tak jak mówię, to jest S K. Ja mam metr siedemdziesiąt cztery i ona wygląda tak. Bardzo mi się podoba. Jest taka właśnie, no, do shortów powiedzmy, może trochę ją zakrywa. A ma też kaptur, kaptur taki z misiem.
No i tak, mam nadzieję, że mi się sprawdzi jesienią, bo naprawdę wydaje się fajna. Jest taką, no taką zwykłą parką, ale tak jak mówię, jeżeli chodzi o rozmiar, to jestem w szoku, że S K jest, jest po prostu idealna i nie, nie musi być ani większa, ani mniejsza. No ma tutaj też jakieś dodatki, jakieś takie wiązania. Jeżeli jedyne, do czego mogę się przyczepić w zasadzie, to trochę wykonanie, dlatego że ten misiek tutaj no bardzo ładnie wygląda, ale on nie jest jakoś za bardzo przymocowany. O, tutaj są guziki. Ale to i tak widać, yy, widać trochę, że krzywo zapięłam. No w każdym razie to jest tylko tak tutaj na guziki, więc ten materiał też nie jest za bardzo gruby. On jest taki cieniutki, jak tutaj może widzicie. Jak go odepnę, to to w ogóle też no, nie ma sensu jakby, bo to dodaje całego uroku, mam wrażenie, <laughs> takiej kurtce. Ale fajne, bardzo mi się podoba. Ten misiu jest bardzo taki milutki, mięciutki. To nie jest też taka gruba kurtka, więc myślę, że ona jest na takie po prostu chłodniejsze, chłodniejsze letnie czy jesienne wieczory. Ale myślę, że się sprawdzi i bardzo się cieszę, bo tak jak mówię, jest długa, rozmiar jest po prostu super, inny by być nie mógł, także, także to mi się bardzo podoba i jestem naprawdę bardzo zadowolona. Linki Wam zostawię na dole do tych rzeczy, jeżeli jesteście zainteresowane. I teraz przejdziemy do rzeczy, które kupiłam. Kupiłam albo dostałam właśnie i no niewiele tego będzie, naprawdę niewiele. Będą to dwie rzeczy z ubrań. Dwie takie dosyć przypadkowe rzeczy. Jedną kupiłam po prostu pod wpływem chwili um, z moją koleżanką, <laughs> a drugą, a dru- na drugą bardzo y, czekałam i kilka miesięcy tak się zastanawiałam, kiedy będzie dobry moment, żeby ją kupić. W każdym razie pierwsza rzecz to jest koszulka z P L N-ów i to jest warszawska lala. Moja koleżanka kiedyś ją miała na imprezie i pomyślałam, że no fajnie to wygląda, to jest taki, wiecie, ja lubię koszulki z napisami, które coś mówią, a ta jest dla mnie taka, taka trochę śmieszna i taka, no jeżeli ktoś zna lalę, to, to, to wie. Mi się bardzo te koszulki podobają, są fajnie wykonane. Ona jest właśnie taka luźna. Ja lubię ostatnio właśnie takie bardzo luźne rzeczy, które możemy założyć do wszystkiego po prostu i ta koszulka, no to, to był też taki właśnie fajny moment, kiedy pojechałyśmy do sklepu z koleżanką i, i tak sobie kupiłyśmy coś na poprawę humoru. No ale właśnie tak, koszulka. I druga rzecz właśnie, na którą bardzo długo czekałam i się bardzo długo zastanawiałam, ale bardzo ją chciałam i to od dłuższego czasu. To będzie bluza, też, yy, też z P L N-ów. To jest taka szara bluza, długi rękaw, ona jest taka właśnie też luźna. Aha, koszulkę kupiłam w rozmiarze, bo tam jest w ogóle jakaś nowa rozmiarówka, ale ja się na tym nie znam. Koszulka jest S, ale ja nie wiem, czy to jest małe, jest duże, to, to jest duże w ogóle wszystko, takie luźne. Bluzę kupiłam M K i z tego co wiem nie ma już większych rozmiarów, a chciałam jeszcze większe, bo chciałam, żeby była taka mega luźna, ale jest fajna, dlatego że można ją opuścić właśnie na jedno ramię. Jest taka właśnie luźna i bardzo mi się podoba, jest taka, no taka moja, ja tak <laughs> długo ją chciałam, że tak się cieszę, że ją w końcu kupiłam. I to jest po prostu ulubieniec tego lata, mam wrażenie, no uwielbiam ją, po prostu uwielbiam i strasznie się cieszę, że w końcu ją kupiłam. I tak jak mówię, to już jest wszystko z ubrań. Niewiele tego. <laughs> Także, mm, no, ale w ogóle planuję też nagrać taki film o minimalizmie, dlatego że trochę Wam chciałam poopowiadać właśnie o tym, co się u mnie sprawdziło latem, a, a co nie i jak ja do tego podchodzę wszystkiego, także może taki film też się pojawi. Jeżeli chodzi o kosmetyki, to tego też jest niewiele, to będą głównie prezenty. Chciałam Wam pokazać, co dostałam i co, co będę pewnie testować w niedługim czasie. Mam tutaj dwie przesyłki z L'Oreala i tutaj mam podkłady.
Którym jestem bardzo zaciekawiona, dlatego że to jest nowy podkład True Match. Nie wiem, czy się zmieniła też formuła, czy tylko opakowania, ale wygląda fajnie. Dostałam w trzech kolorach, także będę mogła go przetestować właśnie jak jestem opalona i jak nie jestem opalona, ale powiem Wam, że w zasadzie, nie wiem, lipiec, sierpień to były dla mnie miesiące, kiedy ja się praktycznie w ogóle nie maluję. No teraz w sierpniu to w ogóle. I, i nie chce mi się trochę malować. Chociaż myślę, że ten pierwszy moment, kiedy się umaluję, będzie wow, ale to fajnie wszystko wygląda, ale to jest tak wygodne, że nie trzeba się malować i w ogóle tak mi się to spodobało, no po prostu jak nigdy, ja zawsze się malowałam. Um, no a teraz po prostu odczuwam taką radość z tego, że nie muszę i że wszystko mi się podoba, także te podkłady pewnie jeszcze trochę poczekają, ale jestem właśnie bardzo ciekawa, jak się spiszą i czy właśnie na mojej skórze mieszanej będą, będą fajne. I druga przesyłka to jest, to są tusze, też z L'Oreala. I tu jest właśnie nowy tusz, który jest mm, hmm, Volume Million Lashes Feline. I on ma taką wywiniętą szczoteczkę trochę, może tutaj zobaczycie. Także no na pewno będę je testować. Na pewno jestem ciekawa tych, mm, tej standardowej wersji, bo też jej nigdy nie miałam. I tej czerwonej, to jest Volume Million Lashes mm, X S. Ona podobno robi taki efekt sztucznych rzęs, także jestem bardzo ciekawa. No na pewno będę je testować, bo tusze to jest coś, co lubię. E, tutaj jest właśnie jeden z moich ulubieńców. Ten fioletowy tusz Volume Million Lashes So Couture, także, także na pewno będę je testować i dam Wam znać, który się u mnie najlepiej sprawdził. Mam dwie rzeczy też z Pat and Rub. E, tu jest ekoampułka, dwójka, to jest anti-aging, ujędrnia, reguluje, naprawia, reguluje, regeneruje i uelastycznia. Ja tej ekoampułki już używam jakiś czas. Zużycie jest takie, używam jej niewiele, tak jak radziła Kinga Rusin <laughs> w swoich filmach, używam jej naprawdę niewiele, bo większa ilość raczej robi, może nie szkody, no ale nie działa jakoś zbyt dobrze i trudno się wchłania i pozostawia taką warstwę na skórze, więc ja używam tego naprawdę minimalną ilość i fajnie się sprawdza, bardzo szybko mm, się wchłania, nie pozostawia żadnej właśnie tłustej warstwy. I używam tego produktu. Nie wiem, czy jest ulubieńcem, dlatego że ja z serami mam trochę coś takiego, że, bo to jest serum, mm, że ja do końca nie wiem, jak one działają. Ja na nie na, bo nakładam potem krem, więc wiem, że krem nawilża i fajnie działa, ale jeżeli chodzi o sera, no to myślę, że dłużej trzeba je trochę poużywać, żeby zobaczyć efekty, ale jak na razie jestem ze swojej skóry zadowolona. Samo to, że myślę, że się nie maluję, to i tak, to myślę, że te wszystkie kosmetyki jednak wpływają też na to, że fajnie wygląda, także Także używam na razie tego serum i może Wam popowiadam w jakichś ulubieńcach albo w projekcie Denko. I druga rzecz to jest otulający mm, skrab cukrowy, karmel, cytryna i wanilia. I teraz będę właśnie go używać, bo skończyły się moje skraby inne. Przepięknie pachnie, naprawdę przepięknie pachnie i mm, tak trochę cytryną, ma taki właśnie otulający zapach, że trochę jest taki cytrynowy, jakby trochę świeży, ale, ale wyczuwalny jest taki karmel tutaj, także jestem bardzo ciekawa. I on tutaj ma takie właśnie, jest bardzo zbity i ma takie mm, dużo tego cukru, więc myślę, że się sprawdzi. Zresztą dziewczyny go bardzo chwaliły, także jestem bardzo ciekawa, jak się, jak się u mnie spisze. I ostatnia rzecz z kolorówki, bo kolorówki to już w ogóle nie kupuję, wiecie co, nie, ja nie pamiętam, kiedy ostatnio kupiłam coś z kolorówki, naprawdę chyba coś do brwi, ale to było też jakiś czas temu. I tutaj mam z Make Up For Ever Aqua Rouge.
I to jest taka pomadka długotrwała, która wygląda tak. Pewnie test tej pomadki też pojawi się na kanale, albo jakaś recenzja. Ja mam w kolorze trzy, on chyba nie ma żadnej nazwy. I to jest właśnie taka pomadka, którą nakładamy, która ma się bardzo długo utrzymywać. Tu jest taka wersja kremowa właśnie. Wybrałam taki bardzo naturalny kolor, bo ja takie najbardziej lubię, a tutaj mamy błyszczyk, który nakładamy, żeby usta nam nie, nie wysychały, żeby ta pomadka była taka powiedzmy bardziej lśniąca, ale myślę, że też spokojnie można używać samego, mm, samego tego, tej kremowej końcówki. E, I tak, i to by było wszystko. <laughs> To jest wszystko z moich nowości w zasadzie, bo tak jak mówię, ja ostatnio nic nie kupuję i nie potrzebuję. Przez to też, że się nie maluję, to myślę, że po prostu wystarczają mi kremy, które używam i to wszystko i bardziej po prostu, nie wiem, cieszę się latem i spędzaniem czasu na zewnątrz niż w domu i, i dlatego tak to wygląda. Może jak przyjdzie jesień, to najdzie mnie na jakieś większe zakupy albo jakieś zakupy kosmetyczne właśnie, może coś się pojawi też z nowości kosmetycznych. Także zobaczymy. No jak na razie, jak na razie to tyle. Jestem bardzo zadowolona z kurtek i z bluzy najbardziej, naprawdę uwielbiam ją. Także dajcie mi znać może, jak wy podchodzicie teraz, y, może w tym sezonie letnim właśnie i do zakupów, i do wszystkiego. Powiem wam szczerze, że ja nawet na wyprzedażach za bardzo nie szalałam, bo nawet mi się nie chciało tam chodzić, bo wszystko jest porozwalane, po prostu wszystko już jest wykupione i w sumie to nie ma sensu większego, tym bardziej, że nic nie potrzebuję, to po co iść i wydawać pieniądze na coś, czego nie potrzebuję. No, ostatnio naprawdę wiele się zmieniło, także, także to są moje zakupy. I tak jak mówię, naprawdę z kurtek jestem bardzo zadowolona, mam nadzieję, że będą mi służyć, jak przyjdą chłodniejsze dni, także na pewno będę Wam dawać znać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że film Wam się podobał, <laughs> także jeżeli tak, to dajcie kciuka w górę. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie, zapraszam do kolejnych filmów, pa!